I really think you should.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dekyn i dzisiaj przedstawiam wam top trzy skinów do A K czterdzieści siedem. Dzięki za odzew, który mm, był pod ostatnim filmem z top trzy A W P. Widzę, że Wam się to spodobało, więc zacznę kontynuować tą serię. E, I, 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 i zacznijmy od trzeciego miejsca, na którym znajduje się A K czterdzieści siedem Frontside Mystic. E, Jest ogólnie to ładny skin, kilkukolorowy, no, ciekawy, naprawdę ciekawy. Jego cena w StatTraku Factory New to siedemdziesiąt dwa dolary. E, Niektórzy gracze mogą sobie pozwolić na takiego kałaszka. E, Ogólnie ja bym w sumie nie chciał mieć takiego w ekwipunku, ewentualnie e, gdybym mógł, to bym sobie go sprzedał, bo mi się nie podoba ten. Podoba, co nie podoba, bardziej mi się nie podoba. Mm, więc y, większość osób może sobie pozwolić na to, większość pro playerów może na to sobie pozwolić. E, Lecz prawie każdy by chciał takiego skina. Więc y, na drugim miejscu w moim zestawieniu znajduje się A K czterdzieści siedem Point Display. A K czterdzieści siedem Point Display to jest mieszanka kolorów e, niebieskiego, czerwonego, czarnego i białego, kto, która tworzy bardzo ciekawą, bardzo ciekawą sieć, jak to można tak nazwać. E, I ogólnie jego wartość nie jest dosyć wysoka, ponieważ w Factory New y, kosztuje dwadzieścia trzy dolary. Można powiedzieć, że prawie praktycznie każdy gracz może sobie na to pozwolić. Oczywiście ten, który ma hajs. <laughs> E, jakiś czas temu, no spory czas temu grał z tym skinem Izak. Kto nie zna Izaka. E, więc ten skin e, też od niego, na jego filmach zobaczyłem i e, spodobał mi się. Tego w sumie już bym chciał mieć w ekwipunku, nie ze względu na jego wartość, tylko ze względu na wygląd. Więc mógł go zmieniać, czy coś tam, czy coś tam. E, więc e, wszystko jest git z tym skinem. E, większość osób chciałoby go mieć ze względu na jego wygląd. No, wartość niekoniecznie, ponieważ nie jest on zbyt dużo warty. E, więc e, co tu więcej mówić? Skin ten e, można wydropić na różnych stronach, tak jak każdy to wie. Ja to tylko gadam. E, co z tego, że e, nikogo to nie interesuje, ale dobra. E, więc e, na pierwszym miejscu znajduje się A K czterdzieści siedem Case Hardened. A K czterdzieści siedem Case Hardened jest bardzo, mm, jest bardzo, bardzo ładnym skinem. Przypomina mi wyciek benzyny, e, na karabin i te całe kolory, te wzory pozostałe na nim.
Ostatnio e, widziałem jednego z użytkowników Steam, który miał takiego właśnie kałaszka całego niebieskiego. To jest bardzo rzadki kałach. Jeszcze do tego jest wart e, o wiele, wiele więcej ze względu na cztery naklejki Titan, które są na niego naklejone. E, Każda naklejka ma wartość około tysiąca euro, więc naprawdę, naprawdę kocur, kocur kałaszek to jest. Ja bym osobiście bardzo chciał mieć takiego kałaszka, w ekwipunku jest śliczny po prostu. A jego wartość to około czterdzieści osiem dolarów w Factory New. Więc to by było na tyle z, tych, z tego zestawienia. Trzymajcie się i siema. Strzała.
See, I'd rather drink all alone and pass that shit while pouring up. And here's a toast to fucking up. So mom and dad, respect.